No i trzeba teraz pomyśleć, czy to się opłaca w ogóle. To jest czwarty dzień pracy. Część kabli jest położona. No tu jest środek. Też fajne. To są wszystkie kable wyciągnięte. Podobno lepiej Europę wsadzać. Próbujemy. Cały tył rozebrany. Szukamy wszystkich łączeń. Drzwi też, zamki do wymiany. No jeszcze trochę zabawy będzie.